Siemaneczko, witamy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i co za tym idzie, przyszły do nas butelki z zakrętką, która nie chce się odrywać. Więc ja dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić, jak zrobić tak, żeby ją oderwać w jak najprostszy sposób, żeby po prostu sobie na przykład naszej coli nie porozlewać dookoła. Myślę, za taki poradnik możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Dobra, więc mamy swoją tutaj kolkę. Ja ją za momencik ją tutaj otworzę. Okej, nasza kola, jak widzicie, jest już otworzona. Oczywiście nakrętka ta wkurzająca, tak bym to nazwał, oczywiście jest. I teraz, jak, jak ją po prostu odkręcić, nie? Żeby się nie pozlewać, bo jakbyśmy ją chcieli tak na siłę oderwać, to ta kola by tutaj nam się bokami rozlała i byśmy mieli cały blat zafajdany w cukrze. Więc jak to zrobić, żeby się nie ochlapać? Więc mamy naszą nakrętkę. Mamy tutaj nakrętkę i musimy wziąć, tak, odłamać. I tutaj, jak widzicie, nam już się odłamała prawa strona. Yy, bardzo lekko poszło. Wystarczyło tak przechylić i już się odłamało. A jak zrobić tą drugą? Kręcimy, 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 aż się nie oderwała. I oto takim sposobem, i oto takim sposobem mamy bezboleśnie odłamaną nakrętkę. Mamy tutaj też większego zawodnika i pokażę Wam, czy jego też tak łatwo da się zrobić. Dobra, mamy naszego zawodnika większego, tak bym to nazwał. Tutaj jest już taka lepsza, znaczy, znaczy jak widzicie, taka mocniejsza yy, ta nakrętka przymocowana do butelki. I bierzemy się za nią teraz. Czy ona tak samo łatwo pójdzie? Na prawo? Tak, widzicie? Mo-, trudniej oczywiście niż kola. Trudniej, ale dało radę. I teraz to co z kolą. Kręcimy, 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 kręcimy. O, ona sama, ona sama się nam złamała. Zostawcie komentarz, czy wam pomogłem. I zostawcie łapkę w górę i suba. Elo.